Siemanko, witam się z Wami na kolejnym podsumowaniu newsów z minionego tygodnia na kanale IThardware i mamy absolutnie gigantyczny wysyp, przepraszam, kopnąłem Was, jeżeli chodzi o informacje na temat RTX-ów serii 5000, problemów z RTX-ami serii 4000, problemów z Intelem, za to no też trochę problemów z AMD, ale też dużo pozytywnych informacji na temat nadchodzących procesorów od AMD, więc już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania, a zaczynamy od tego, że pamiętacie, że jakiś czas temu Unia uchwaliła, że wszystkie telefony mają mieć jeden typ ładowarki, tak? Nawet iPhony przeszły już na USB-C i ku mojemu zaskoczeniu, bo nie miałem o tym pojęcia, wiecie, że Polska jeszcze tego nie ratyfikowała, w sensie tego uchwalenia? Akurat to jest jedna z takich rzeczy, nad którymi za bardzo bym się nie zastanawiał. Są takie rzeczy, z którymi można polemizować, ale to jest moim zdaniem całkiem dobra decyzja, a Polska cały czas się wstrzymuje i w końcu postanowiła ruszyć dupę do roboty i to ratyfikować, więc też będziemy mieli jeden typ ładowarki przyjęty, że tak powiem, w naszym kraju. Pomimo tego, iż w praktyce no, nie ma to jakiegoś większego znaczenia, bo i tak decydują o tym producenci, a takich krajowych producentów no <clears throat> to raczej nie mamy, którzy by chcieli stawiać co do tego opór. No a opór to stawia społeczność Memphis, w którym to Elon Musk postanowił uruchomić najpotężniejszy do tej pory na świecie klaster do uczenia AI. Składa się on ze 100 tysięcy układów Nvidia H100. Jeden taki układ pożera tyle prądu, co jedno gospodarstwo domowe, więc 100 tysięcy takich układów pożera tyle prądu, co 100 tysięcy domów. Całkiem, całkiem spore miasto. Musk zalokował 6 miliardów dolarów na ten cel. Zakupił karty graficzne i uczy swojego własnego chatbota, który ma się nazywać Grok, który prawdopodobnie będzie działał w obszarze platformy X. No i tutaj właśnie mieszkańcy protestują, że co jak im się prąd i woda skończy, bo taki układ chłodzony wodą, taki potężny klaster tam zużywa niesamowite ilości wody i jeżeli chodzi o energię elektryczną, tu było podane, że zużywa to, czekajcie, czekajcie, zaraz to znajdę, bo to była ciekawa liczba. Czekajcie, czekajcie. Milion galonów, czyli 3,8 miliona litrów wody dziennie i do tego 150 megawatów energii elektrycznej na godzinę. Wow, absolutnie Absolutnie zatrważająca statystyka. No a Nvidia się cieszy, bo zarabia na tym masę kasy i mówi się, że Nvidia na samym AI tylko w tym roku, znaczy w 2025, więc w nadchodzącym, ma zarobić 210 miliardów dolarów. Absolutnie jakieś niewyobrażalne pieniądze. Gracze to w tym wszystkim 10 miliardów. Gracze to nie jest nawet 5% tego, co zarabia Nvidia, więc możemy czuć się zepchnięci na margines naturalną siłą rzeczy. Niestety, tak to już wygląda. Z kolei tutaj przewodniczący Koreańskiej Izby Handlu i Przemysłu donosi, że jeżeli AI nie będzie zarabiać, jeżeli AI będzie wyglądać jak kalifornijska gorączka złota, na której de facto najwięcej zarobili nie poszukiwacze złota, sprzedawcy przeróżnego rodzaju sprzętów do poszukiwania tego złota, jeżeli AI nie będzie zarabiać, to naprawdę Nvidia może się sypnąć. Sypnąć absolutnie spektakularnie. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli będą zarabiać takie pieniądze, jak wcześniej to było powiedziane, czyli te 200 miliardów rocznie, to wystarczy im kilka lat do zbudowania tak gigantycznego kapitału pieniężnego, że może im się to sypać, a z łatwością przejdą sobie na inny model biznesowy i też będą na nim zarabiać. No a jak jesteśmy przy tych 5%, które dla Nvidia zarabiają 10 miliardów dolarów rocznie, czyli kartach graficznych, to RTX-ów serii 5000 prawdopodobnie w tym roku nie uświadczymy. Mieliśmy masę przecieków na temat tego, kiedy te karty się w końcu pojawią. Zrobiłem na ten temat cały odcinek u siebie na kanale, więc tam wbijajcie poglądać. Natomiast wychodzi na to, że nawet 5090, które miało pojawić się w tym roku, się nie pojawi. Byłoby to takie konkurowanie samemu z sobą i na razie Nvidia może sobie odczekać, sprzedać więcej ilości kart z serii 4000, więc możemy się spodziewać całkiem niezłych promocji pod koniec tego roku, a karty zaprezentuje dopiero prawdopodobnie na targach CES na początku przyszłego roku i wtedy też one będą się pojawiać, czyli początek przyszłego roku to prawdopodobna premiera serii 5000 i też specjalnej karty z tej serii dla Chin, bo taką kartę ponoć Nvidia szykuje, tak jak przygotowała 4090D, tak samo ponoć przygotowuje 5090D. Wiecie, prawdopodobnie gdzieś przycięte TDP, przycięte zegary, karta de facto o takiej samej papierowej specyfikacji, jeżeli chodzi o ilość rdzeni, pamięci i tak dalej, natomiast przycięte zegary. Przyciętych zegarów natomiast na pewno nie będzie miał RTX Titan, bo tutaj mamy przecieki, że Nvidia po dwóch generacjach przerwy, bo zarówno 3000 seria, jak i 4000 nie miała swojego Titana, to może nadejść on w serii 5000. I tutaj ja też zrobiłem na ten temat cały odcinek.
Jest do tego dużo miejsca, bo tak jak seria 3000 i 4000, tamte najwydajniejsze karty były całkiem wymaksowane. Tak teraz wiemy, że 5090 ma przyjść z magistralą pamięci 448 bitów, gdzie maksymalnie mogłoby być to 512 i z 28 GB pamięci VRAM GDDR7. To Nvidia wystarczy, że dorzuci magistralę 512 bitów, 32 GB pamięci VRAM i jeszcze podkręci te GDDR7 na wyższą przepustowość niż te bazowe 26-27 gigabitów na sekundę do, nie wiem, 32-34 gigabitów na sekundę i samą taką operacją, bez zajmowania się zegarami rdzenia, bez zwiększania ilości rdzeni CUDA, co też pewnie nastąpi w tej karcie, może osiągnąć gigantyczny przyrost wydajności. I coś czuję, że taka karta być może, ale to już bardziej w 2026 roku się pojawi. Natomiast problem mają RTX serii 4000, bo wyszło, że Nvidia, właściwie nie Nvidia, bo Nvidia w swoich akurat modelach referencyjnych tego problemu nie ma. Modele niereferencyjne korzystają z pasty jednego producenta, która jest bardzo tania i na samym początku daje zarąbiste efekty chłodzenia, ale z racji tego, że posiada większe niż standardowo cząsteczki galu, to one z czasem są poniekąd blokerem odprowadzania ciepła i użytkownicy zaczęli zauważać gigantyczne pogorszenie temperatur na kartach serii 4000. Dajcie znać, czy u Was ono też nastąpiło. No problem tak naprawdę niemały. A problemem też może być dostępność samej serii 4000, bo już zapasy mają się kurczyć. Chiny to jako pierwsze miały odczuć, że na przykład 4070 jest mniej. No, jesteśmy u progu premiery serii 5000, ale prawdę powiedziawszy do kart pokroju 5070, no to został nam gdzieś jeszcze około rok czasu. No może nie cały rok czasu, bo pewnie pojawi się to gdzieś kwiecień, maj przyszłego roku. Może wcześniej, może marzec. Natomiast no, jeszcze zostało nam ładne kilka miesięcy, gdzie ktoś będzie mógł potrzebować karty na CITO i tej karty będzie musiał poszukać w jakiejś zwiększonej cenie ze względu na tą ograniczoną dostępność. Jestem ciekawy, czy faktycznie się to objawi. Jeżeli tych kart byłoby dużo, nawet, dobra, abstrahując od tego, że ich zabraknie, bo nie sądzę, żeby ich zabrakło, to jeżeli byłoby ich bardzo dużo, moglibyśmy się spodziewać bardzo fajnych promocji. Jeżeli będzie ich na styk, to promocji niestety nie będzie. No i to najbardziej by mnie tutaj w tym kontekście bolało. A teraz przechodzimy do Ryzenów serii 9000, które pomimo dość mało spektakularnej zapowiedzi i większość ze mną na czele zrobiła mech, jeżeli chodzi o to, co tak naprawdę przyniosą, czyli zwiększone IPC, to wygląda na to, że nie tylko, bo można je podkręcać i podkręcony został taki Ryzen 9 9950X do 6 GHz i dzięki temu przebił Intela o 20%, jeżeli chodzi o wydajność jednordzeniową i aż 25%, jeżeli chodzi o wydajność wielordzeniową, więc zapowiada się naprawdę mocarny, mocarny procek.
które zostaną opóźnione, ale o tym chwilę później. Natomiast do francuskich sklepów trafiły już te procki, pokazane zostały ceny i tak, 350 euro za 9600X, 454 euro za 9700X i za 9900X 567 euro. I patrzcie na te cyfry, 9700X to jest Ryzen 7. A niestety AMD chyba się walnęło i na procesorach z Ryzen 9. Teraz pytanie, czy jest to Ryzen 7 czy Ryzen 9? Gdzie jest literówka? Czy ta dziewiątka powinna być siódemką, czy może ta siódemka powinna być dziewiątką? Ciężko stwierdzić. Nie wiemy, czy to jest tak naprawdę Ryzen 9 czy Ryzen 7. I ze względu na ten błąd to właśnie AMD opóźnia premierę procesorów. Czy jest to konieczne? Nie wiem. Na pewno ciekawostka by to była, jakby takie Ryzeny trafiły na rynek. Byłyby one pewnego rodzaju artefaktem za kilka lat. Nie jest to jakiś poważny problem, bo tylko literówka na IHS-ie, ale mimo wszystko AMD, jak to podało w poprzednich swoich oświadczeniach, nie chce wypuszczać półproduktu czy jakichś błędów i wycofuje te Ryzeny 9, stąd nie zobaczymy ich pod koniec sierpnia, a dopiero w połowie sierpnia i wcześniej zadebiutuje Ryzen 7 oraz Ryzen 5. No a testy, kiedy pojawią się testy? Testy pojawią się dzień przed premierą Ryzenów, więc co za tym idzie? W połowie sierpnia Ryzeny 9 i gdzieś początkiem sierpnia pierwsze procesory powinny być testowane około 7 sierpnia, jeżeli chodzi o Ryzena 7 i 5, a dopiero 14 sierpnia Ryzeny 9. Tak to ma wyglądać. No i na samym końcu testy w Cinebenchu tychże Ryzenów. Mamy już je częściowo przetestowane, no bo one do testerów trafiły. Teraz tylko będą te wyniki czekać na opublikowanie. Jeżeli chodzi o wydajność jednordzeniową, to tutaj Ryzen 7 najlepiej się sprawuje, 9700X, 2280 punktów. Wielordzeniowo bez zaskoczenia Ryzen 9 32 000 punktów w Cinebenchu wykręcone, więc całkiem, całkiem niezły wynik. A teraz Intel. Na początek to dobre wiadomości, a przynajmniej dla nas, dla Polski, ponieważ Intel anuluje fabrykę we Włoszech i ośrodek badawczy we Francji, a skupia się na Niemczech i Polsce. I wiadomo, w Niemczech powstanie ta najważniejsza fabryka Fab, ten, który będzie produkował procesory. U nas powstanie montownia procesorów. Pytanie, czy czasami to, co nie zostało anulowane, z tego co wiem, we Włoszech miała powstać odlewnia, a we Francji ośrodek R&D. Może też powstanie odlewnia u nas? Fajnie by było. Powiem szczerze, fajnie by było, jakby coś takiego u nas powstało. Na chwilę obecną nie wiemy, jak się to skończy, natomiast fajnie, że to nie naszym kosztem Intel tutaj ogranicza inwestycje w Europie, a innych krajów i jednak, że my jesteśmy w tym priorytecie top 2, no bo top 1 to Niemcy i Fab główny.
Jeżeli chodzi o nadchodzące procesory Intela Ultra 9 2845, to mamy screenshota z CPU-Z i już wiemy, że jeżeli chodzi o pamięci cache, no to poziom pierwszy 2,4 MB, poziom drugi 40, a poziom trzeci 36. Jeżeli chodzi o cache, tutaj zostały zasłonięte jej napięcia, niestety nie wiemy, jakie są, nie wiemy też, jakie jest maksymalne taktowanie, ale tego się dowiedzieliśmy z innego przecieku, gdzie Ryzen, przepraszam, co ja mówię, ryzen, Intel Ultra 9 ma mieć 5,7 w booście, Ultra 7 5,5, a Ultra 5 5,2 GHz, więc są to niższe zegary niż w poprzednich generacjach. Konfiguracja rdzeniowa bez zmian, 8 plus 16 Ultra 9, 8 plus 12 Ultra 7 i 6 plus 8 Ultra 5. Natomiast to by było na tyle. Nie ma włączonego HT w tych procesorach, zresztą o tym Wam już też donosiłem. Zobaczymy, jak to koniec końców odbije się na wydajności, głównie w grach, bo to w gry celują te procesory. No i chipset Z890 potwierdza troszeczkę przeciek z płyty głównej i tego chipsetu, nazwy tych procesorów, że będzie to Intel Core Ultra Series. Więc to, o czym już od jakiegoś czasu poniekąd wiemy. No a teraz problemy z niestabilnością procesorów Intela, o które nagrałem cały film na swój kanał, więc jeżeli chcecie więcej tam wiedzieć, pół godziny gadania o tym problemie. Intel rzekomo zdiagnozował go, chodzi o jakiś problem z mikrokodem, który źle podaje napięcia. No i to może prowadzić długotrwalowo do nawet degradacji układów poprzez utlenianie się warstwy miedzi. No, zbyt duże napięcia, miedź to jest ta warstwa, która łączy ze sobą poszczególne bramki. Tak naprawdę właśnie ona jest tam przewodnikiem w tych bramkach. No i niestety ten problem może być poważny dla Intela. Na razie Intel twierdzi, że znalazł go i w najbliższych aktualizacjach BIOSu, które jako pierwsze ma wykonać MSI, ten problem ma zostać załatany. O ile nie w całości, to przynajmniej w większości, ponieważ jak donosi Igor Walasek, no to generalnie niekoniecznie ta poprawa mikrokodu ma ten problem zażegnać. Intel twierdzi, że tak, natomiast no, nie są w 100% pewni, czy faktycznie ten problem jest, wtedy będzie w 100% zażegnany. Tak twierdzi Igor Walasek. No, wydaje mi się, że jeżeli uda się poprawić problem z napięciami, no to przynajmniej geneza problemu zostanie zażegnana, a jak to będzie później, czy procesory jeszcze przez kolejne jakiś czas te takie uszkodzone, nadwyrężone układy nie będą gdzieś wychodzić, jest szansa, że jednak będą.
I jest szansa, że mobilne układy też są dotknięte tym problemem 13 i 14 generacji. Chodzi głównie o układy HX, czyli te, które są de facto z tej samej matrycy robione co układy desktopowe. Jedna z firm zajmująca się produkcją gier twierdzi, że mają taki sam problem na laptopach jak na desktopach, mniejszy, ale jednak identyczny, jeżeli chodzi o to, co się dzieje z procesorami. No są to procesory poniekąd identyczne, te procesory HX, natomiast one mają obniżone TDP. Obniżone TDP nie oznacza obniżonych napięć, nie oznacza braku problemów z mikrokodem, więc de facto faktycznie ten sam problem może występować na tych procesorach, ale prawdopodobnie w mniejszym zakresie i tutaj prawdopodobnie poprawka BIOSu też pomoże. Natomiast jeżeli chodzi o laptopy, to problem jest większy, jeżeli by występował, no bo procesory Intel będzie wymieniał na gwarancji. Jeżeli u kogoś ten problem wystąpił, to będzie wymieniony. Podejrzewam, że nawet po zakończeniu okresu gwarancyjnego Intel się do tego przychyli, bo jeżeli by tego nie robił, to poważnie ucierpią, jeżeli chodzi o wizerunek. Natomiast jeżeli chodzi o laptopy, to już ta wymiana nie jest taka prosta. To nie jest po prostu dać nowy procesor, to trzeba przelutować cały układ BGA, a to już kosztuje i tutaj Intel poważne koszty poniesie. Ale moim zdaniem te koszty finansowe i tak są niczym w porównaniu do kosztów wizerunkowych, jeżeli ten problem miałby się jeszcze przez dłuższy okres czasu ciągnąć. No i firmy niektóre zgłaszają ponad 50% tych komputerów, które oni posiadają na procesorach i9 i i9 głównie 13 i 14 generacji, bo to one są dotknięte głównie tym problemem, zaczynają wymieniać na Ryzeny, ponieważ aż 50% tych układów jest u nich dotkniętych tym problemem, no głównie dlatego, że pracują w wysokim obciążeniu, choćby z takimi silnikami graficznymi jak Unreal Engine. Zobaczymy, jak to się będzie rozgrywać w kolejnych miesiącach. Będziemy Wam o tym na pewno donosić. A na zakończenie nowe przecieki o funkcjach ray tracingu w PlayStation 5 Pro. No, wiemy na pewno, że dostanie wsparcie dla RT w lepszym, dużo lepszym zakresie niż do tej pory zwykłe PlayStation. PlayStation 5 Pro być może zobaczymy nawet w tym roku, we wrześniu albo w październiku, o tym jeszcze nie wiemy. No jestem ciekawy, czy RDNA 4, bo to ono jako nowy układ graficzny dla PlayStation 5 Pro znacząco tutaj tą grafikę poprawi. Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną wieczór. Miłego reszty wieczoru, nocy, dnia życzę, kiedykolwiek to oglądacie. No i co? Widzimy się za tydzień w kolejnym podsumowaniu, chociaż ja jeszcze wcześniej z jednym filmem do Was przyjdę na tym kanale w środę. Do zobaczenia. Cześć!